No to bierze Pani udział w takiej naszej krótkiej ankiecie.
Na temat czego?
Matematyki.
A.
<laughs> Pytanie dla Pani. Jak nazywa się wynik <laughs> mnożenia i dodawania?
Wynik mnożenia? Nie wiem, mnożnik.
Mnożnik. A dzielenia?
Dzielenia?
To może jeszcze kolejne. <clears throat> Jak nazywa się wynik mnożenia?
No może. Jak się mnoży, to jest dzielna, to jest ten, a suma to jest przy dodawaniu, a przy mnożeniu mnożnik, czy nie, jak to się mówi?
Pozwoliłaś wrócić, tak?
<laughs> To nie mnożnik.
Nie.
Nie, nie, jak to się mówi, dziewczyny?
Iloczyn.
A, iloczyn,
Iloczyn.
Czynnik, czynnik, iloczyn.
tak, iloczyn.
To jeszcze takie proste zadanie.
Teraz iloczyn, tak, teraz sobie uświadomiłem.
Jak nazywa się wynik mnożenia?
Uwaga, muszę pomyśleć. Chyba iloczyn.
No, pięknie. <laughs> Pięknie.
Czyżbym trafił?
<laughs> Tak, dokładnie. No to jeszcze takie jedno pytanie.
Trochę się stresuję. Co będzie na cały świat?
Ile wynosi pi w przybliżeniu?
O, nie wiem, to było dawno. Nie wiem.
Ile wynosi pi?
A to wiem, bo to na logikę wzięłam, bo 4 odjąć 1 to jest 3, więc 3,14.
Ile wynosi pi w przybliżeniu?
Super.
3 i 14.
Bardzo dobrze.
Wspaniale.
Tak, trzy pamiętam.
To może zacznijmy od takiego prostego pytania. <clears throat> Pierwiastek trzeciego stopnia z 27.
Wie pani co? O Jezus, to jest 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 20. Nie, nie wiem. Nie wiem, naprawdę.
A to może tak prościej zejdziemy, może tak...
Wie pani co, ja chyba mam kalkulator. To jest na pewno. Tak mi się wydaje, że gdzieś go zawsze ze sobą mam. Jakby takie tak, 27.
O, no to super.
Przecież do trzeciego stopnia nie ma na kalkulatorze, nie wiem. Nie wiem, na przykład może.
Nie ma trzeciego stopnia w kalkulatorze.
No nie ma.
Nie poprawiłem się w domu. Nie ogoliłem się.
<laughs> Nie no, wszystko w porządeczku. Wzór na pole kwadratu?
Pole kwadratu. <laughs> Pole. To... Ale jak to tak? O co tu chodzi? To, że to dookoła?
No jak pan chce dookoła, w środku, na zewnątrz, no jak tam pan sobie życzy.
Ale to pole, tak?
<clears throat> Pole kwadratu.
No to będzie to dookoła chyba, tak? To będzie...
Pole w środku i na zewnątrz.
Kwadrat ma 4 boki. <laughs>
<laughs>
My tego to nie uczyli w technikum. W zawodówce mnie tego nie uczyli. To będzie 4 razy bok, tak?
No, tak.
Tak?
Dobry panu by wyszedł kwadrat.
Wzór na pole kwadratu?
No dobrze.
Wzór na pole kwadratu. A do kwadratu. Pięknie widzę.
Zdałam maturę.
Takie krótkie zadanie, takie na trochę logiczne myślenie. Jeśli w rodzinie jest 5 braci, a każdy z nich ma jedną siostrę, ile jest dzieci w rodzinie?
O Boże, o Boże. Pięciu braci, powiada pani, pięciu braci. Oni mają siostry.
Każdy z 5 braci ma jedną siostrę.
Ma jedną siostrę. Boże, nie wiem. Ja znowu muszę panią naprawdę zasmucić, ale ja znowu nie znam odpowiedzi na to pytanie.
W rodzinie jest 5 braci.
No i
Każdy ma jedną siostrę. Z tych 5 braci.
tak, to już jest dycha.
Ile dzieci jest w tej rodzinie?
No dycha, no jak ma każdy jedną.
Dycha. Ale w sumie to jest rodzeństwo, więc w sumie 6.
No nie no.
Aha, bo każdy z braci ma jedną siostrę.
Mhm.
Nie indywidualnie, tylko ona jest jedną.
No.
No tak, tu żeście mnie złapali, ale mi tutaj robicie.
Taka podpucha. Ale i tak pan wspaniale, panu się wspaniale udało.
Hit, hit, że ja się na to dałem złapać, to się dziwię.
To jeszcze...
Bo koledzy już tak jest.
Uwaga, uwaga! To ostatnie pytanie. Czym się różni odcinek od prostej?
No prosto to prosto, jak w łeb strzelił, nie? <laughs> A odcinek, no to odcinek, no. No pani mi za trudne pytanie zadaje.
Teraz uwaga, takie krótkie, niech pani sobie to wyobrazi w myślach. 3 plus 3 razy 3.
Znowu z tymi trójkami pani mówi. 3 plus 3 razy 3. Już znowu wzięliście na te trójki. 3 plus 3 razy jeszcze to wszystko 3.
No to po kolei może.
Dobrze, zaraz pani co? Ja znowu wezmę mój kalkulator. 3 plus 3 równa 6. 6 dobrze idzie. Razy tutaj mamy taki iksik. Razy 3, 18.
A pamięta pani może z lekcji o kolejności, czy najpierw mnożymy, czy dodajemy, bo to czasami ma istotne znaczenie.
O Boże, o Boże!
Pytanie 3 plus 3 razy 3. To jest na pewno 18. Czy tak na pewno? No nie wiem do końca, czy na pewno. Jakiś tam wynik swój ma.
Nie.
A to jeszcze ostatnie pytanie. 3 plus 3 razy 3.
No 3 plus 3, 6 razy 3, 18 chyba, nie?
Tak, tylko że najpierw jest mnożenie.
Aha, to 9, 27.
Więc 3 razy... Nie, 3 razy 3, 9 plus 3.
Nie. 3 razy. A, jak? No pani mówiła 3 plus 3 razy 3.
No, niech pan zobaczy. Razy 3, czyli 3 razy 3, 9 plus 3
A to znaczy co? Pierwsze jest mnożenie, a później dodawanie.
dodawanie.
Aha. No za mojej kadencji ja już nie pomnę.
Nie było, tak?
Nie, może nie było innej matematyki na pewno. No tak, to by było 27.
Dobrze, to dziękujemy, to chyba już.
No cienki jestem.
Nie, bardzo dobrze.